Dobry Państwo, dziś o prawdzie. Wierz w prawdę. To przesłanie autora naszej książeczki. Pozwolę sobie zacytować kilka zdań. Porzucenie faktów oznacza porzucenie wolności. Jeżeli nic nie jest prawdą, wówczas nikt nie może krytykować władzy, gdyż nie ma do tego żadnych podstaw. Jeżeli nic nie jest prawdą, to wszystko jest spektaklem, w którym najjaśniejszy blask reflektorów można kupić za największą sumę pieniędzy. Otóż to, proszę Państwa. Mija 40 lat od wybuchu strajków na Wybrzeżu. 40 lat od chwili, kiedy Polska wstąpiła w nowy etap swojego istnienia, w etap dążenia do integracji ze strukturami Zachodu, integracji z Europą, do której zawsze należeliśmy, ale przez 40 kilka lat musieliśmy stać na uboczu, nie biorąc udziału w jej życiu społeczno-politycznym i gospodarczym. Wczoraj miało okazję się odbyć posiedzenie Sejmu RP, na którym podjęto kilka uchwał dotyczących bieżących spraw. Jedną z nich była podwyżka uposażeń posłom i senatorom. Ogromne zdziwienie wywołało to, że wraz z PiS-em za tymi propozycjami głosowała cała niemal opozycja. Cóż, okazało się po raz kolejny, że pieniądze są najważniejsze. Wiecie Państwo, ja tylko zastanawiam się nad jednym. Miałem o tym nie mówić ani nie pisać ze względu na to, żeby nie było to odebrane niewłaściwie i na przykład nie policzone na korzyść opozycji. Nie było swego rodzaju wytłumaczeniem dla tak skandalicznego działania, że w sytuacji, kiedy Polska stacza się po równi pochyłej w sensie gospodarczym, społecznym, politycznym, są ludzie, którzy zajmują się tak małostkowymi sprawami. Są ludzie, którzy dążą za wszelką cenę do tego, żeby się ustawić. Pomimo tego, że mówią, że do polityki nie idzie się po pieniądze. Tak mówią wszystkie strony politycznego sporu. Myślę sobie tak. <clears throat> Przechodzę tutaj do tego, czego miałem nie mówić. Myślę sobie tak. Truizmem jest to, że gdyby opozycja parlamentarna, PO, PSL, SLD i inne nie wzięły udziału w tym głosowaniu, ów projekt dotyczący podwyżek uposażeń dla posłów, senatorów, dla zwiększenia subwencji partiom politycznym, bo to się wiąże z tym również, nie wiem czy Państwo wiecie, że średnio każda z tych partii po wygranych wyborach dostanie o 10 milionów więcej. To są ogromne pieniądze. Takimi pieniędzmi dysponują partie. Teraz będą to pieniądze rzędu 30, 30 kilku milionów.
Pamiętamy, że mówimy o sytuacji biednej Polski, która w tej chwili nie może się podnieść ze swoich problemów. Ale kontynuując ten początkowy wątek. Otóż, proszę Państwa, gdyby opozycja nie zagłosowała za tym wnioskiem, PiS i tak by to przeforsował. W związku z tym ja chciałbym zadać takie pytanie. Czy w łonie opozycji jest ktoś, kto myśli? Czy istnieje tam ktoś zwany strategiem, taktykiem? Nie wiem. Kimś, kto próbuje zorientować się, co jest dla niej korzystne, co jest niekorzystne. Proszę Państwa, nawet gdyby opozycja nie zagłosowała, tak jak powiedziałem, PiS i tak by to przeforsował. Ale pazerność okazała się ważniejsza, a nuż nie będzie odpowiedniej ilości pisiorów i ich zwolenników. No cóż, lepiej zagłosować, lepiej się upewnić, że te podwyżki wpłyną na nasze konta. I tak się stało. A przecież mogli nie zagłosować, chociażby tak pod publiczkę. I tak by te podwyżki dostali. Jak Państwo widzicie, prawda jest cenna. Ja tą prawdę mówię od lat. Spotykam się z różnymi postawami. Od akceptacji po hejt. Trudno. Taka jest rola politologa, taka jest rola przyzwoitego człowieka. Będę to głosić zawsze. Natomiast to, co powiedziałem, pozostawiam Państwu do rozwagi. Czy jeszcze możemy liczyć na kogoś, kto sam siebie szumnie nazywa opozycją? Życzę Państwu miłej soboty. Do widzenia.